Witam wszystkich bardzo serdecznie na pierwszym materiale z Counter-Strike'a 1.6 na modzie CSGO. Więc co, lecimy.
Turn your attention to the right. And now, both speakers.
Więc co, dochodzimy do byle jakiej drużyny.
Pick up your weapons and fight.
Dochodzimy do byle jakiej drużyny. Gramy sobie tutaj na forfanie. Jak widać, mamy jumpa i tu gościu mi od tyłu weszedł. Zajebał mi headshota. <laughs> W CS-a nie jestem dobry zbytnio, no ale zobaczymy. Nie wiem, czy wy mnie słyszycie w ogóle. Piszcie w komentarzach, czy mnie słychać. Dobrze. Co za idioci, co za idioci. Patrzcie, jakie debile, no to są jakieś nuby. Jacy. OMG. Co to było w ogóle? Gdzie ja jestem? Nie znam tej mapy, nie grałem na niej, ale to z 5 lat temu i gościu, ale on kurwa speedruna ma. Znaczy speedbota pewnie. Sukin kot. Gra na haksach. Sukin koty. Tak, graj i baw się dobrze, jak tu kurwa ci też jebani są. Dobra, czekamy na sukinsota jakiegoś, aż tu wyjdzie, tu jakiś idzie. Strzelił. Aha, kurwa, jestem sam? Nie, jestem z jakimś typem, którego nie znam. Kurwa, ja pierdolę, zostałem sam. Dobra, leżysz i kwiczysz śmieciu. Dobra, gdzie jest jeszcze jeden? Ma tu przyjść do mnie. Ja tu zapoczekam, on kurwa, ja mam czas, nie? Gram z nim na czas. Chuj mnie to. No wyjdź, wyjdź kurwo. Ja nie wyjdę, do ciebie mam 38 HP. Kurwa. Jeszcze się oślepiłem, ja pierdylam. Beka w chuj, nie? Dobra, ja mam czas, ja se poczekam na gościa. Ja se poczekam. No kurwy nie ma. Dobra, chuj. Chodź, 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 chodź. Wyjdź tu, wyjdź tu, wyjdź tu, wyjdź tu. I tak pewnie to... O, ale mu zajebałem! <laughs>
Up your weapons and fight.
Kurwa, już padł. OMG, dobra, poczekamy za chwilę. Ja znowu sam na dwóch teraz, kurwa. Nie wierzę.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kurwa, skanują jebane.
Time to choose.
Niech będzie dem chuj. <laughs> Ja se poczekam, kurwa, gdyby mi to gówno tu nie przeszkadzało. Pa, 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 jaki kurwa wallhack jebany. No, wyjdź. Jaki kurwa nóg nie zabił? Nie, CS to nie dla mnie jest, kurwa, nie.
Pick up your weapons and fight.
Wolę grać w ET. Wolę grać w ET, nie? Kurwa, sukinkosy jebane uciekły. Kurwa, jeszcze mi ktoś tu plecy zrobi. No, wyjrzyj, wyjrzyj.
Pick up your weapons and fight.
Ale mu się wyłożył ładnie. No ja nikogo teraz nie zabiję.
Play.
Dobra, mamy kolejną mapę. O kurwa, jakaś chujowa. O kurwa, jeszcze z jakąś chujową bronią wystartowałem na rozgrzewce. Ale jazda jak ta lala. Jak to kurwa przegram tą bronią. No kurwa, snajperką nie umiem grać zbytnio. Ja ci kręcę, 42 sekundy. Ja pamiętam dobrze tą mapę, to jest jak Cortex w ET. No podobno trochę. Rozpierdalaj się. No nie wierzę, kurwa, plecy mi zrobił. Tak, mam cię kurwa, mam cię, chodź tu, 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 tak dobrze. Śmieciu jebany, gdzie jesteś? Na cię będę wiedział, gdzie. Kurwa, nie będę wiedział. Kurwa, nie lubię tej mapy. A ja pierdolę, będę przegrywał, kurwa, z jakimiś. No dobra, już koniec. Dobra, ja sobie kupuję USP. Masakra jakaś. A kurwa, ja tu USP nie mogę kupić, chuj digla kupuję. Wyjebane. To kurwa jest CT?
Kurwa, szybki by był. No, od razu bym go podejrzewał o speed hacka. Gdzie, skąd? Kurwa, ja pierdolę, nie lubię tej mapy.
Ya bitch, ya bitch, ya bitch, ya bitch, ya bitch.
Pick up your weapons and fight.
Kurwa, for fun. <laughs> Tu taki double jump jest, że to naprawdę się chore robi. Gdzie ja w ogóle się zrespiłem? Dobra, będę widział. Ja kurde, no nie wierzę. <sighs> Chuj, zagram sobie teraz akaczem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ja se poczekam, aż oni tu se przyjdą. Po co mam się śpieszyć? W ogóle nie wiem, czy mi się zaraz odcinek nie skończy. Kurwa, po chuja wychodzę. Czekaj, czekaj, ja tylko kurwa kogoś widzę. Jest? Kurwa, to nie człowiek. Dobra, chuj, poczekamy sobie. Mamy czas, jest kurwa jeszcze jeden, to chuj, wychodzimy. Tylko że on się kurwa tu gdzieś chuj pewnie kampi. Z snajperą jakąś albo chuj wie czym. Dobra, tam jest mój. Kurwa, jebany pingus. No. Ja tego gościa kojarzę. Jak się gra w te karabiny. Nikogo nie mogę zabić. Jebane kurwa haksy. Jebane kurwa cheatery. Kurwa wychód złamasie jebany. Nie no pierdolne zaraz tu jest zawał. Wreszcie kogoś zabiłem, ja pierdzielę, mogę AWP-kę? O chuj. <laughs> Pułapka na szczury. Nie wierzę, gościu mi zajebał heada przez ścianę.
Fight.
Dobra, ostatnia runda i kończymy. Bo naprawdę to będzie chora jazda, że ja na takiej mapie gównianej przegrywam. To już jest żenada, kurwa, że ja w ogóle, kurwa, z takimi jebanymi skurwysynami muszę grać. Pierdolę tą grę. Więc oto z takim widokiem przegranej kończymy na dziś. Więc jeśli filmik się spodobał, zostaw łapkę w górę i oczywiście komentarz. Jeśli jesteś nowy na kanale, zasubskrybuj i zostaw dzwoneczek. Więc co, żegnam się, na razie, cześć, do zobaczenia i do następnego.